Po co mężczyźni chodzą do klubów? Potańczyć i posłuchać muzyki. No, ta, jasne. Zawsze mnie to bawi to pytanie. Powiem ci tak. Mężczyźni chodzą do klubu, żeby pobzykać. Jeżeli przychodzi wolny, heteroseksualny facet, a nawet jak przychodzi z dziewczyną, to przychodzi po to, żeby pobzykać, tylko po to, żeby ją trochę, powiedzmy, wprawić w lepszy nastrój i żeby była zadowolona, że ktoś ją wziął, no, na imprezę. Tak. Co, muzyki posłuchać? Tak? 90 decybeli, 100 decybeli, tak? Gdzie wszystko zlewa się w jedną bułę? Co, papierosy, alkohol, inni faceci, pijani ludzie? Tak! No chodzi się tam, żeby posłuchać muzyki. Ma to sens, ma to sens, rzeczywiście, no. Ale wiesz, ale nie wszyscy to akceptują. Powiem ci, że kobiety czasem są naprawdę zaskoczone, kiedy ja im mówię, że jak, to faceci przychodzą pobzykać? Ale jak? Ludzie, faceci, co się z wami kurwa stało? Jeżeli doszło do tego, że kobieta nie wie, po co do niej podchodzisz, no to co to jest twoją prezencją? Jak ja podchodzę do kobiety, ona doskonale wie, że ja chcę, co ja od niej chcę. No doskonale wie, że ja nie szukam tutaj przyjaciółki, kurwa, do pogadania o tym, że mi ciężko i że tato nie kochał. Nie. Nie, nie, nie. Czy oczywiście można najpierw się zaprzyjaźnić, a czasem słyszałem takie hity, historyjki w stylu, no on był najpierw moim przyjacielem, ale później się pojawiła miłość. No fajnie, no wyżebrał swój moment, no. Ale mnie interesuje to, że jak ja wchodzę, ja patrzę jej w oczy. Ona wie, że tam będzie ciekło do kostek. Ona wie, że jak ja ją wezmę w obroty, to będzie kurwa ogień i zedrze paznokciami sufit. Tak ma być. Ma być kurwa, jak to ma być to, ma się trząść ziemia, mają trzaskać pioruny, ma być chemia, mają być pożądanie, ma być autentyczność, ma być prawda 100% na twarz od razu i nie tylko na twarz. Autentyczne relacje z normalnymi kurwa kobietami, a nie jakieś mizgi, słuchaj, piękna, może to. Ja nie mam czasu na takie bzdury. Dla mnie na uwodzenie jest czas po seksie. No, wtedy dopiero pokażesz klasę, a nie kurwa goście, on już wsadzi, on już zapomina, kurwa, żeby gdzieś tam zadbać o pewne rzeczy i zadbać o nią. A jeżeli będziesz jeszcze milszy i lepszy dla niej po seksie niż przed, no to lepiej. To też świadczy o tobie. No.
To jest dla mnie dziwne, jak zwłaszcza kobiety mówią, o, bo ty chcesz tylko wyruchać i zostawić. Przepraszam, ale to chyba też od ciebie zależy, czy ja będę chciał, żebyś została na dłużej. Nie tylko ode mnie. Więc ja się nie będę tłumaczył, wiesz, z tego, czy <laughs> z tego, jak długo będę trzymał samochód, którym nawet się jeszcze nie przejechałem. I nie mówię to o samochodach. To też od ciebie zależy, jak ty się zaprezentujesz. Jeżeli nie dogadamy się do siebie, nie dogadamy się, nie będzie tej chemii dalej, no to po co się męczyć? To chyba jest logiczne, tak? Chyba nie chciałabyś ze mną siedzieć na siłę piękna po to, żeby siedzieć, żeby nie było, że co ty sobie o mnie pomyślisz, że ja jestem na jedną noc, to nawet jak ci, nawet to dasz jakiemuś facetowi jeszcze kilka razy, żeby sobie nie pomyślał, że jesteś łatwa, nawet jeżeli ci to nie pasuje? No nie, logiczne. To nie oczekuj, że mężczyzna będzie się zmuszał do tego, że on będzie budował z tobą jakąś relację, żebyś ty się nie czuła łatwą, no. Słuchaj, bo jeżeli jesteś łatwa, bycie łatwą to jest stan umysłu, to nie jest jak szybko idziesz do łóżka. Nieszanowanie siebie to jest stan umysłu, a nie to, jak szybko idziesz do łóżka. Jeżeli jest inteligentny człowiek, człowiek, który jest rozumny, człowiek, który wie, co się wokół niego dzieje, jest świadomy tego, co robi, tak samo kobieta czy mężczyzna, jeżeli jest im dobrze ze sobą, to nie ma problemu z tym, że pójdą do łóżka na pierwszej randce czy na pierwszym spotkaniu. Bo powiem ci tak, facet, jak jest negatywną osobą, to on nie będzie mniej negatywny po tym, jak odczekasz <clears throat> parę tygodni czy parę miesięcy, żeby mu dać. Bo każdy normalny, heteroseksualny facet, kiedy ty myślisz, że ty sobie grasz, kurwa, wielką diwę i że ty robisz tak, żeby on zapracował na twoją pusię, to każdy facet, a na pewno taki, którego będziesz chciała, jeżeli on jest dokładnie takim mężczyzną, jakiego chcesz, to on dawno ma inny temat na boku, tylko sobie elegancko bzyka się z tamtą panią albo z niejedną panią i kiedy ty myślisz, że on pracuje <laughs> na to, żeby cię zdobyć <laughs> i czeka. <laughs> Nie. Piękna. Nie. Nie. Tacy goście jak ja, my nie czekamy. My nie czekamy.
To ty czekasz tak naprawdę o tym nie wiedząc. Naprawdę, <laughs> taka jest po prostu prawda. Więc jeżeli naprawdę myślisz, że taki gość, który ma pojęcie o kobietach, to on będzie czekał 3 tygodnie, 2 miesiące na co? Żeby zdobyć twoją pusię? Skarbie. Jak masz więcej niż 25 lat, to my dobrze wiemy, że nie jeden raz, kurwa, puściłaś się na pierwszej randce. I nic w tym złego, no jesteśmy tylko ludźmi, każdy ma swoje potrzeby. A wiesz, ile razy ja słyszałem, ja nigdy tego nie robiłam, ale mi to nie przeszkadza. Ja się bardzo cieszę, dlaczego ja mam karać kobietę, czy myśleć o niej źle za to, że przeżywam z nią jedną z najlepszych rzeczy, jaką może przeżyć człowiek, doświadczając swojego fizycznego ciała i też psychicznie, emocjonalnie, no samo zdrowie, to jest współżycie, seks, bardzo pozytywna rzecz. Bardzo pozytywna rzecz. No to ja nie widzę z tym żadnego problemu. Ale muszę ci powiedzieć, <clears throat> że czekają tylko pipy. Jeżeli koleś nie jest pipą, jeżeli jest atrakcyjny, ma pojęcie o kobietach, to on nie czeka. Tak naprawdę to ty czekasz. Taka jest po prostu prawda, kochana. I oboje wiemy, że gdybyś trafiła za scenę twojego ulubionego spektaklu z twoim ulubionym hollywoodzkim aktorem, zdjęłabyś majtki przez głowę, nie kazałabyś mu czekać. Czekają tylko goście, których chcesz spławić lub goście, których chcesz urobić. A jeżeli trafisz na prawdziwego samca alfa, gościa z krwi i kości, mężczyznę, prawdziwego, prawdziwego mężczyznę, to dobrze wiemy, że ty zdejmiesz majtki tak szybko, że ty w ogóle zapomniałeś, że ty miałaś jakieś majtki. Bo wiesz doskonale, że dla ciebie, jako kobiety, poznać prawdziwego samca jest jak obcowaniem z absolutem, jest jak dopełnieniem twojego istnienia. A jeżeli uważasz, że jest inaczej, to może jesteś zgorzkniałą starszą panią, która po kilku złych decyzjach wmawia sobie, że faceci są źli i niedobrzy i w ogóle do niczego. To tak nie działa. Dlatego ja apeluję, żebyśmy wszyscy byli uczciwi. A jeżeli ty nie chcesz się bzykać, to nie idź do klubu. Zostań w domu. Tam też można tańczyć.